Chodźcie z nami, chodźcie. Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!
Rewolucja? Rewelacja!
Wirtualna?
Aktywacja!
W imieniu spółki E-rent Polska witam w ogólnopolskim systemie e wynajem kropka p l.
Widziały gały, co brały?
Widziały gały, dlatego brały.
Pośrednicy na Madagaskar!
Biura nieruchomości! Na wynajem!
Na wynajem!
Witam w ogólnopolskim systemie e wynajem kropka p l.
Lokalizacja! Lokalizacja! Kup, by wynająć, wynajmij, by kupić. Budujemy z wami wirtualnie. Właściciele wszystkich nieruchomości, łączcie się z nami. Zaloguj się na w w w kropka e wynajem kropka p l. Zostań z nami!
Rentierem?
Rentierem!